Zaczęła Pani być rodziną zastępczą?
Rodzicielstwo zastępcze to misja, a rodziny, które ofiarują swój czas, zaangażowanie, ale przede wszystkim miłość, to bohaterowie dnia codziennego. Taką bohaterką jest pani Marzena Sołowiej z miejscowości Stare Kiełbonki, która od ponad ośmiu lat jest rodzicem zastępczym, a obecnie opiekuje się sześciorgiem dzieci. Podczas spotkania z nami opowiedziała o misji pieczy zastępczej, o dobrych i złych chwilach.
Trzeba mieć silną wolę, silny charakter, e, wielkie serce i być odpornym na stres.
I mimo tych sporych wymagań pani Marzena twierdzi, że warto wykonywać tę misję. Najszczęśliwsze momenty są wtedy, gdy praca z dziećmi po traumach i bardzo dużych przejściach przynosi efekty.
To jest najbardziej wdzięczna praca, jaką wykonywałam w życiu, dlatego że widzę efekty mojej pracy. Owszem, są porażki, jest trudno momentami, ale to jest praca, która przynosi efekty. Jeżeli ja widzę i obserwuję, jak się kolejny raz zmienia dziecko, zmienia swoje zachowanie, nabiera obycia kultury i w jedzeniu, w mówieniu, wtedy jestem z siebie dumna. <laughs>
Pani Marzena została rodzicem zastępczym nie przez przypadek. Decyzję podjęła pod wpływem własnego, życiowego doświadczenia.
Był taki czas, kiedy moja druga córka bardzo ciężko chorowała. I obiecałam sobie wtedy, że jeżeli mi, przepraszam, jeżeli mi na to pozwolą moje warunki, żebym mogła adoptować dziecko, to to zrobię. Alicja w tej chwili jest piękną, młodą kobietą, zdrową, posiadającą trójkę dzieci. Ja w pewnym momencie swojego życia, że byłam na takim etapie, że mogłam sobie pozwolić na utrzymanie dziecka bez jakichś większych tam problemów. Więc zgłosiłam się do P C P R u, do byłej pani dyrektor, której obecnie jest ktoś inny. I chciałam adoptować dziecko. A dostałam propozycję, że może bym była rodziną zastępczą. Przemyślałam to. Trwało to, zanim wszystkie szkolenia i tak dalej, no to to trwało prawie rok. Nie zmieniłam zdania, no i oto jestem. <laughs>
Pani Marzena swoim oddaniem, troską i poświęceniem dla małego człowieka udowadnia, że więzy krwi nie są konieczne, by dać dzieciom prawdziwie kochający, bezpieczny dom. Za swoją postawę otrzymała statuetkę Diament Dobroci i Serca, którą przyznał jej marszałek województwa. Pani Marzena jest również dobrym przykładem dla innych osób, które zastanawiają się nad objęciem opieki nad dziećmi.
Jeżeli ktoś chce pomóc dziecku, jeżeli ma na tyle sił, ma warunki mieszkaniowe, wystarczy jeden pokój, w którym na przykład można wstawić łóżko piętrowe, dać dziecku dom, które nie musi patrzeć, przepraszam, że tak powiem do, dosadnie, na pijanych rodziców albo zaćpanych rodziców, to już to są dwa życia, które można uratować, które można zmienić. I to jest główny cel. Także naprawdę dla osób, które chcą coś zrobić dobrego w swoim życiu, to jest chyba najlepsza praca, jaka może być, jeżeli to można nazwać pracą. Bo ja na przykład nie mam wakacji, bo ja <laughs> wyjeżdżając na wakacje jestem w pracy, zabieram po prostu dzieciaki, jedziemy razem.
Osoby, które chciałyby podjąć się pomocy dzieciom pozbawionym czasowo lub trwale opieki rodzicielskiej, zapraszamy do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Mrągowie przy ulicy Warszawskiej pięćdziesiąt trzy. Więcej informacji również pod numerem telefonu osiemdziesiąt dziewięć siedemset czterdzieści trzy trzydzieści trzy sześćdziesiąt.
Dzieci was potrzebują i starajcie się. Naprawdę to nie jest nic strasznego i nic trudnego, ale dzieci was potrzebują.
Paweł Krasowski, Urząd Miejski w Mrągowie.